Witaj w serwisie Caremedis. Dzisiaj omówię temat rehabilitacji geriatrycznej. Rehabilitacja geriatryczna to kompleksowe postępowanie medyczne i społeczne, które jest skierowane do osób starszych z ograniczeniami sprawności lub obciążonych ryzykiem wystąpienia wielu chorób i urazów i tym podobnych charakterystycznych dla ich wieku. Warto jednak pamiętać, że rehabilitacja seniora obejmuje także profilaktyczne podtrzymywanie jego sprawności. Rehabilitacja geriatryczna jest realizowana przede wszystkim w miejscach takich jak sanatoria, szpitale, gabinety rehabilitacji, przychodnie rehabilitacyjne, prywatne mieszkania czy kluby sportowe. Osoby starsze najczęściej uczestniczą w rehabilitacji finansowanej z budżetu państwa, ale też korzystają z usług komercyjnych. U seniorów często można zauważyć stopniowe ograniczenie aktywności fizycznej, a jeśli dojdą do tego urazy lub przewlekłe choroby, to może pojawić się zmniejszenie wydolności i sprawności fizycznej. Wiele osób starszych rezygnuje z działań i stopniowo odsuwa się w cień, kiedy zauważa u siebie skutki procesu starzenia się. Starość bardzo często wiąże się z problemami poznawczymi, emocjonalnymi, społecznymi, które stanowią wielkie wyzwania dla osoby starszej i dla jej rodziny. Tymczasem to właśnie jest odpowiedni moment na aktywizację i na rehabilitację. W geriatrii jest ona szczególnie ważna, ponieważ aktywność fizyczna seniorów wspiera profilaktykę wielu chorób, znacznie poprawia jakość ich życia i umożliwia im dłuższe cieszenie się pełną sprawnością. Celem rehabilitacji jest usprawnienie osób starszych, ponieważ sprawność seniorów to podstawa ich samodzielności. Priorytetem w rehabilitacji geriatrycznej jest więc aktywizacja seniora w takim zakresie, w jakim to tylko możliwe. Działanie jest ukierunkowane na utrzymanie jak najlepszej sprawności i samodzielności. Dla wielu pacjentów ważnym celem do osiągnięcia będzie możliwość poruszania się, często za pomocą zaopatrzenia ortopedycznego. Do istotnych celów należą również zapobieganie upadkom, przykurczom oraz kontrola i zmniejszanie ryzyka odleżyn. Rehabilitacja geriatryczna powinna bazować na całościowej ocenie geriatrycznej, której celem jest określenie problemów zdrowotnych, psychosocjalnych, a także wydolności czynnościowej osób starszych. To podstawa do ustalania priorytetów leczniczo-rehabilitacyjnych. W rehabilitacji osób starszych, u których mamy do czynienia ze współwystępowaniem wielu chorób, po dokonaniu oceny funkcjonalnej na początku trzeba się skupić na wybraniu najważniejszych celów.
Programy usprawnienia dla osób w starszym wieku powinny charakteryzować się indywidualnym podejściem do uczestników zajęć. Można je prowadzić pojedynczo lub grupowo, w układach nadzorowanych lub nienadzorowanych. Nacisk należy położyć na proste i średnio trudne formy aktywności fizycznej. Wysiłek trzeba podejmować najlepiej codziennie przez 30 minut lub przynajmniej 3 razy w tygodniu przez 40 minut. Ćwiczenia mają spełniać oczekiwania i potrzeby indywidualne i grupowe, ale także powinny być odprężające i przyjemne. Osobom starszym czasem zaleca się zabiegi fizykalne, ale to ćwiczenia mają jednak kluczowe znaczenie. Dokładne cele rehabilitacji geriatrycznej zależą od stanu konkretnej osoby, dlatego rehabilitacja osób starszych może mieć różne cele, np. Osiągnięcie pełnego zdrowia, powrót do samodzielności, maksymalne usprawnienie, a czasem jedynie zmniejszenie dyskomfortu w chorobie. Aktywność prozdrowotna osób w starszym wieku powinna głównie dotyczyć czynności funkcjonalnych, w tym czynności życia codziennego, takich jak posługiwanie się sprzętem kuchennym, sprzątanie, podnoszenie czegoś z podłogi i tym podobne. Szczególnie ważna jest praca nad tymi elementami, które pomogą seniorowi sprawnie wstawać, siadać, podnosić się z pozycji leżącej lub po upadku, a także poprawią zmiany tempa i kierunku chodu. Usprawnienie chodu stanowi bardzo ważny element procesu rehabilitacji geriatrycznej. Powinno ono obejmować chodzenie wolnym i szybszym tempem, zmiany kierunku chodu, czy wchodzenie i schodzenie ze stopnia. Odpowiednio przygotowane tory przeszkód mogą również być bardzo przydatne dla osób, które chcą zachować niezależność w wykonywaniu podstawowych czynności życia codziennego. Dziękuję za obejrzenie wideo na temat rehabilitacji geriatrycznej i zapraszam do dalszej edukacji.